Jesteśmy dzisiaj u sympatycznej pani Pauliny, która na bydgoskim targowisku Przyjazna w małej ukrytej budce karmi swoich klientów przepysznymi zapiekankami robionymi od serca. Pokażę ci zaraz sekretne miejsce w Bydgoszczy, gdzie możesz zjeść naprawdę coś dobrego. Pasja do zapiekanek u pani Pauliny zrodziła się, jak sama twierdzi, dzięki jej babci. Jej punkt zapiekanek jest malutki, godziny otwarcia są dosyć specyficzne, natomiast ceny, jak sami przyznacie, w tych czasach uczciwe. Zamówiliśmy sobie zapiekankę z targowiska za osiemnaście złotych. Zapiekanka farmera, lokalna kiełbaska, ogórek kiszony, farsz pieczarkowy, ser, no i oczywiście ketchup. A teraz próbujemy. Farsz pieczarkowy smakuje naprawdę dobrze, jest taki fajnie podduszony z cebulką, prawdziwy tarty ser na górze, kiełbaska dobrej jakości, przełamana smakiem kiszonego ogóreczka, buła z zewnątrz chrupiąca, a w środku taka delikatna poduszeczka, mięciutka, no siedzi jak najbardziej. Tak więc jak będziecie kiedyś w Bydgoszczy, to możecie śmiało wpaść na zapiekanki do pani Pauliny na targowisko Przyjazna i przy okazji zrobić zakupy u lokalnych przedsiębiorców.